Ostatni rozrzutnik z obornikiem w tym roku. Ostatni rozrzutnik na to pole. Tu mamy szesnaście hektarów i bez mała przywiozłem tutaj ponad pięćdziesiąt rozrzutników. Grubo ponad pięćdziesiąt rozrzutników. Tak naprawdę cztery dni wożenia z przerwami różnymi. Biorąc pod uwagę też, że jeszcze miałem pomoc, to i tak w sumie jestem zadowolony, że w miarę tak szybko poszło. Powiem wam, że obornik jest super. Powtórzę się może tak jak ostatnio mówiłem, ale jest bardzo pracochłonny, energochłonny. Ja sam spaliłem tu ponad pięćset litrów. Czekajcie, no pięćset litrów paliwa Johnny spalił. Dużo jest jeżdżenia, to no niestety, no odległości robią swoje. pięćset litrów po siedem złotych to jest dwa i pół, to jest trzy i pół tysiąca. Plus jeszcze koszt, powiedzmy, pomocy. Eee, pożyczenie rozrzutnika, to myślę, że to sześć tysięcy samo rozrzucenie, nie licząc jakiejś tam amortyzacji ciągnika, to jest, no lekko licząc, czyli gdzieś po pięćset, e, nie, nie, bo czterysta złotych gdzieś na hektar samo rozrzucenie teraz tyle kosztowało. Co prawda, no tego obornika daje dużo, naprawdę gęsto, naprawdę sążnie, naprawdę sążnie, więc śmiało możemy tę wartość liczyć na dwa lata. Ogólnie się przyjmuje, że to gdzieś tam jest na, na, na trzy lata. Eee, także sam obornik jest spoko, ale no trzeba go mieć dużo, prawda? U nas na ponad dwieście hektarów rozwiozłem obornik na szesnaście. No niestety pozostała ilość musi się, musi sobie poradzić bez obornika. E, mimo wszystko jestem bardzo zadowolony, że, że ten obornik jest. Pomimo tego, że tak długo trwało, żeby go rozwieść, to myślę, że warto na pewno. Żeby nie obornik, to już bym miał tutaj pszenicę zasianą, ponieważ no czekałem z tym rozwiezieniem oczywiście na, na uprawienie, na to, żeby rozwieść, inaczej, z siewem czekałem, żeby rozwieść najpierw obornik, uprawić i tak dalej. No i to niestety trwało, tak jak wam mówiłem, jeszcze w międzyczasie troszkę mieliśmy wyjazdów z dzieciakami po lekarzach i to też wszystko się wtedy rozchodzi w czasie. No ale mimo wszystko myślę, że nawet biorąc pod uwagę, że jestem parę dni z siewami do tyłu, aniżeli zakładałem, bo tak zakładałem, że gdzieś tam tego dziesiątego zacznę. Dzisiaj mamy nawet, nie wiem, Dzisiaj mamy który? trzynasty. No, trzy dni. Co prawda jeszcze nie zacząłem siać. Ale no mogłoby być już, już zasiane, a jednak trzeba było rozwieźć ten obornik. No, gdyby to było koło domu, to prawdopodobnie jeden dzień yy, i byłoby po temacie, czy tam dwa maksymalnie, a tutaj no niestety jeden kurs, to jest tak jak mówiłem, czterdzieści pięć minut, to tak lekko licząc, a to zawsze ktoś zajechał, trzeba do domu wrócić, tak mówię, jakieś tam rozjazdy z dzieciakami, no zeszło ile zeszło, paliwa spalił ile spalił. No tego nie przeskoczymy, prawda? No to jest, to jest pracochłonne, energochłonne, to generuje koszty i trochę rzuca taki cień na ten obornik, cień taki negatywny, teraz biorąc pod uwagę, jakbym musiał go jeszcze kupić, to już w ogóle byłoby średnio to opłacalne. Nie wiem, ile dzisiaj to na obornika kosztuje. No stawiam, że gdzieś pewnie z... Dzisiaj to pewnie z pięć dych, co? Za to na obornika. To jeszcze teraz policzyć, że na, na hektar idzie tam te trzydzieści ponad ton, to jest tysiąc pięćset złotych, to jest prawie dwa tysiące na hektar kosztów, tak? Razem z rozwiezieniem. Bardzo dużo, tu nie ma co ukrywać, natomiast no ta jego zawartość, to wartość, za, zawartość, którą ma, wartość jako całokształt, biorąc pod uwagę materię organiczną i tak dalej, to na pewno jest coś, co nie da się, tak jak już ostatnio wspomniałem, w żaden inny sposób dostarczyć. Możemy próbować właśnie między plonami, możemy próbować, no możemy i musimy wręcz próbować między plonami em, pozostawiać te resztki pożniwne i no kombinować w różny taki sposób, ale no niestety obornik to obornik i tutaj nie ma nad czym dyskutować. Szkoda, że jest go tak mało i szkoda, że będzie go coraz mniej, bo niestety hodowle no raczej nie przez, przeżywają renesansu i nie powstają w każdej wiosce nowe fermy, nowe budynki inwentarskie. Raczej jest zupełnie w drugą stronę, że no ta hodowla się, brzydko mówiąc, zwija, zawija, jak zwał, tak zwał, po prostu jest jej coraz mniej i te dobro, które jest, no gdzieś tam odchodzi do, do, do lamusa. Dlatego też postanowiłem dać tutaj taką sążną dawkę tego obornika, bo właśnie mam świadomość tego, że być może już tutaj nie będzie okazji dać w ogóle obornika, w ogóle jakiegoś nawozu. Kurde, muszę zmniejszyć obroty, żeby na drogę nie sypał. Kurde, sypię na drogę. Znaczy na drogę nie sypię, ale dużo nie brakuje. Przydałby się ekran, ale nie ma co narzekać, trzeba po prostu troszeczkę dalej odjechać. Także jak, jak, tak jak już ostatnio wspominałem, jak macie okazję, to się nie zastanawiajcie. Bierzcie obornik, gdzie tylko jest możliwość. Yy, a, za wolno jechałem, dobra. Gdzie tylko jest możliwość, jak tylko jest możliwość, e, a później trzeba będzie sobie rzeźbić. No, my na pozostałych działkach też sobie jakoś radzimy bez tego obornika, bo musimy i, i tak robi wiele gospodarstw w jakiś tam sposób, posiłkując się oczywiście nawozami.
Biorąc właśnie udział w różnego rodzaju programach, które dodatkowo gdzieś tam mogą, że tak powiem, sfinansować zasiewy międzyplonów i tak dalej, to też jest jakiś tam plus. Trzeba sobie jakoś radzić i tyle. I tak jak mówiłem, na glebach, na których nie mamy obornika, a na których siejemy rośliny jare, czy to kukurydzę, czy groch, od wielu lat siejemy różnego rodzaju poplony. Albo to są jakieś własne mieszanki, prostsze, albo gdzieś tam kupne. Różnie bywa. Ważne, żeby coś siać, ważne, żeby dobierać w miarę mądrze te mieszanki. No wiadomo, gdy siejemy bardzo dużo rzepaku, no to raczej powinniśmy unikać roślin krzyżowych. Znowuż, gdy siejemy również dużo rzepaku, trochę powinniśmy mieć świadomość tego, że jak dajemy słonecznik, no to też jest on notabene przenosiciel, przenosicielem, nie, nosicielem, a czy też żywicielem takiej choroby jak zgnilizna twardzikowa, więc wiadomo, jak tam troszkę do, dołożymy, no to nie będzie zaraz tragedii, ale trzeba to robić sensownie i, i są mieszanki, które W założeniu powinny wyciągać jakieś składniki z głębszych warstw gleby, czy też budować nam składniki pokarmowe, takie jak chociażby azot, fosfor, fosfor facelia, różnego rodzaju strączki, oczywiście azot, czy też nostrzyk. Są rośliny, które bardziej są, budują biomasę, jak chociażby gorczyca, która bardzo szybko, bardzo dużo biomasę buduje. Są rośliny, które działają strukturotwórczo. To akurat dostałem, dostałem na niedużą, bo niedużą, a jednak na część areału nasiona o tutaj od chłopaków. Brałem też od nich e, e, rzepak once. To jest właśnie mieszanina strukturotwórcza. Składu wam nie powiem, mogę wam pokazać. Kto będzie chciał, to niech sobie przetłumaczy, wykombinuje, bo, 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 bo to jest co, pewnie po łacinie. Mhm. No i w ten sposób też się gdzieś tam ratujemy, nie mając właśnie tyle obornika, próbujemy tymi roślinami gdzieś tam działać w glebie, chociaż tak jak wspomniałem, nie jest to tak, że ten efekt jest nie wiadomo jak piorunujący, ale też nie możemy się spodziewać mega jakichś tam efektów po roku czy też po dwóch. To wszystko trwa i trwa i trwa i cały czas o tym powinniśmy pamiętać, no bo pewnych rzeczy nie da się oszukać, a też nie gdzieś tam nie dbając o glebę, to też oszukujemy sami siebie poniekąd. A pamiętajcie, że tak zafilozofuję sobie, bo tak trochę chyba wyszło sztywno dzisiaj, ale trudno życie. Kiedyś słyszałem takie fajne, fajne określenie, że mm, to nie jest tak, że my dostaliśmy ziemię od swoich rodziców, tylko my jakby dzierżawimy ziemię od swoich dzieci. Więc warto, żeby tym dzieciom przekazać ziemię w jak najlepszej kulturze. I tyle, no. Do zobaczyska.